Wąska brama. Jakże przejść przez wąską bramę? Jak przedostać się przez ciasne drzwi, by ucztować z Tobą, Boże, na wieki w Twej obecności być? Czy zdołam pozostawić pychę, która nadyma mnie? Nie oceniać innych, nie uważać, że lepiej wiem? Czy dam radę sprawiedliwą być? Podążać Twoimi śladami z miłości do Ciebie, a nie dlatego, że tak wypada żyć. Czy będę w stanie wykorzystać czas, który dajesz mi, by przybliżyć serce moje do serca Twego i kochać tak, jak kochasz Ty? Jeśli tak uczynię, mój Boże, proszę, pomóż mi. Jeśli zrzucę z siebie pancerz nieczułości, egoizmu, otworzę się na różnorodność barw, którymi ludzkie życie lśni, wtedy mam wielką szansę przez wąską bramę przejść. Bramę, co w moim wnętrzu ukryta jest.